Proszę bardzo. Proszę, proszę się wczytać w ten napis. Nie ma za dużo informacji, no nie? Uwaga, niebezpieczeństwo. W trzech językach. No i w tym rombiku na białym tle taki rozrywający się kartacz. I kurczę, nie wiadomo, o co chodzi, co tutaj jest grane. Czy ja w sferę jakąś walki wchodzę? O co tu chodzi? Wybuch? No ewidentnie, widać to jakiś wybuch. Uwaga, niebezpieczeństwo. Kurka wodna.